Najlepsze hity do zgarnięcia w Steam Summer Sale. Wraz z atakiem ciepłych dni na łamach platformy Steam rozpoczęła się wielka letnia wyprzedaż. Zdążyliśmy już wspomnieć o kilku interesujących promocjach, które zostały w niej uwzględnione, ale tym razem mamy dla Was zestawienie 10 najciekawszych gier, które z całą pewnością warto zgarnąć po obniżonej cenie. Za wyprzedażowe zakupy możecie bezpiecznie zapłacić, korzystając z paysafecard, który jest partnerem polskiej edycji IGN Summer of Gaming. Sprawdźcie, jak łatwo korzysta się z tej metody płatności online oraz spróbujcie swoich szans w naszych konkursach, w których możecie wygrać zasilenie konta paysafecard. Cyberpunk 2077. Najnowsze dzieło polskiego studia CD Projekt Red. Chociaż produkcja ta nadal wymaga wielu szlifów, nad którymi stale pracują deweloperzy, to wersja PC-towa już w dniu premiery prezentowała się bardzo dobrze, zwłaszcza jeśli posiadamy bardzo wydajny sprzęt. Trzeba jednak pamiętać, że Cyberpunk 2077 to również świetnie poprowadzona historia oraz ciekawy świat, który z pewnością warto odwiedzić. Death Stranding. Legendarny twórca gier Hideo Kojima obiecał stworzyć nowe, nieszablonowe dzieło. Główny bohater gry, Sam Bridges, musi stawić czoła światu, który uległ całkowitej przemianie po wdarciu śmierci. Powoli rozkręcająca się opowieść z każdą chwilą staje się coraz bardziej wciągająca i emocjonalna, chociaż niektórzy wciąż żartobliwie nazywają Death Stranding symulatorem kuriera. Doom Eternal. Doom to jedna z tych serii, które zapoczątkowały cały gatunek FPS. Po kilkuletniej przerwie wróciła ona na salony za sprawą rebootu z 2016 roku oraz najnowszego Doom Eternal. Poza krwawą sieczką i powalającą ścieżką dźwiękową, gra pozwala zgłębić nieznane dotąd szczegóły świata oraz rozwijać nowe bronie i umiejętności postaci. Jeśli lubicie strzelanki, nie możecie przejść obojętnie obok tego tytułu. Forza Horizon 4. Każdy fan zręcznościowych gier wyścigowych powinien dać szansę Forza Horizon 4. To niesamowite połączenie zręcznościowego modelu jazdy, otwartego świata oraz setek aut, które tylko czekają na wciśnięcie gazu do dechy. Gra była początkowo wydana wyłącznie na konsolę Xbox oraz w sklepie Windows, a teraz dostępna jest w ramach Steam Summer Sale w atrakcyjnej cenie. Metro Exodus. Postapokaliptyczny świat Metro od lat wciąga graczy oraz fanów powieści Dmitrija Głuchowskiego. Metro Exodus to nie tylko nowa historia poszerzająca to uniwersum, ale również prawdziwy pokaz najnowszej technologii graficznej. Gra jako jedna z pierwszych wykorzystywała technologię śledzenia promieni, a efekty mówią same za siebie, bez względu na to, czy poruszamy się po słabo oświetlonych podziemiach, czy wychodzimy na skąpaną w blasku słońca powierzchnię.
Horizon Zero Dawn Complete Edition. Jako ekskluzywna gra dla PlayStation 4 Horizon Zero Dawn była najpiękniej wyglądającą produkcją na konsoli Sony, a na PC-tach prezentuje się jeszcze lepiej. Intrygujący świat, w którym setki lat temu miała miejsce tajemnicza katastrofa, cofnęła ludzkość do epoki plemiennej, pozostawiając w dziczy zwierzopodobne maszyny. Ta tajemnica oraz wciągająca i dynamiczna rozgrywka sprawiają, że od dzieła studia Guerrilla Games trudno się oderwać. Wiedźmin 3 Dziki Gon. Czym byłaby wyprzedaż bez najbardziej nagradzanej polskiej produkcji, którą do dzisiaj zachwycają się gracze z całego świata? Wiedźmin Dziki Gon to osadzona w olśniewającym uniwersum fantasy gra RPG nowej generacji, w której nacisk położono na otwarty świat, bogatą fabułę, trudne wybory i rzeczywiste konsekwencje. Teraz, gdy gra dostępna jest za grosze w Steam Summer Sale, nie ma już żadnej wymówki, by nie spróbować tej przygody. Detroit Become Human. Skomplikowane wybory podejmowane w ułamku sekund to popisowa formuła Detroit Become Human. Świat, w którym androidy i ludzie żyją wspólnie, zaczyna się zmieniać. Gracz sam wybiera, jaką ścieżkę obrać, lecz konsekwencje nie zawsze są tak oczywiste, jak mogłoby się wydawać. Sekiro Shadows Die Twice Game of the Year Edition. Studio From Software słynie z wymagającej serii Dark Souls. Podobne wyzwanie stanowi Sekiro Shadows Die Twice. Gra będzie zręcznościowym wyzwaniem, jednocześnie oferując złożony i tajemniczy świat, który wręcz chce się odkrywać. Nie zabraknie w nim emocjonujących starć z potwornymi i demonicznymi przeciwnikami, którzy przetestują umiejętności gracza jako wojownika. Sid Meier's Civilization 6. Cywilizacja to seria bardzo prosta w swoich założeniach, lecz niezwykle wciągająca. Pozwala na rozwój wybranej przez nas nacji, a następnie poprowadzenie jej od osadniczej wioski do supermocarstwa przyszłości. Budując nowe dzielnice, stawiając budynki i wypowiadając wojny, łatwo złapać syndrom jeszcze jednej tury, który nie pozwala oderwać się od rozgrywki. Przypominamy przy okazji, że wielka letnia wyprzedaż Steam potrwa tylko do 8 lipca, godziny 19 czasu polskiego. Podzielcie się tytułami, które zamierzacie kupić w promocyjnej cenie. Nie zapomnijcie też śledzić naszej strony oraz kanałów w social media na Facebooku i Instagramie, aby nie przegapić żadnej szansy na zgarnięcie kodów paysafecard.